Prosto z festiwalu Quest Europe pozdrawiamy Państwa serdecznie i zachęcam do włączenia się w akcję pomocy dla sześcioletniej Martusi. I dzisiaj ze mną dołącza się do tej akcji również bardzo wyjątkowy gość, również prosto z festiwalu, laureatka tegorocznego Wielkiego Ukłonu za wszystko piękne, czym sycić i poić mogła się dusza widza, Dorota Stalińska.
Witam Państwa serdecznie. Jestem w ogóle wzruszona swoją tutaj obecnością i tą piękną nagrodą, tym wielkim ukłonem i tym, co się dzieje na festiwalu, ale myślę, że najważniejsze, żebyśmy wspólnymi siłami mogli uratować kolejną wspaniałą młodą osobę. Bądźcie Państwo hojni w czasie tych aukcji, bo przecież te pieniążki, które wydacie na licytację różnych przedmiotów, które ofiarowujemy, to nie jest wartość tego przedmiotu, to jest wartość życia kolejnej wspaniałej y, dziewczynki. Ja przekazuję na tę licytację swój kolejny trzeci tomik wierszy, Agapę. Bądźcie Państwo hojni, cokolwiek zechcecie przekazać dla Marty. Y, Wiecie przecież, że dobre uczynki zawsze do nas wracają.
Dzień dobry Państwu. Tutaj, między Krzywym Kominem a Piekarnią Cichej Kobiety trzydziestego sierpnia odbędzie się szczególne wydarzenie. Serce dla Martusi. Dokładając się do pakietu aukcyjnego specjalnego gościa dziesiątego festiwalu Quest Europe, pani Doroty Stalińskiej i dyrektora tegoż festiwalu, pani Marzeny Więcek, ofiaruje, ofiarowuje płytę nagraną od serca dla serca. Powalczmy o serce dla Martusi.